Każdy z Was na pewno kojarzy rymowany wierszyk o lokomotywie, która stoi na stacji i wagonów ma ze 40. Dzięki serii Między wierszami słynny tekst Juliana Tuwima z 1936 roku ożywa w formie gry karcianej dla najmłodszych. Będziesz w niej tworzyć pociąg i umieszczać w nim pasujące ładunki, aby zdobyć jak najwięcej punktów. Gra przeznaczona jest dla od 2 do 4 graczy w wieku od 6 lat, a czas rozgrywki to około 20 minut. W pudełku znajdziesz talię kart, a wśród nich lokomotywy, fragmenty wiersza oraz dwustronne karty przedstawiające wagony oraz ładunki. Oprócz instrukcji jest też książeczka z całym tytułowym wierszem Juliana Tuwima. Wszystkie karty wagonów i ładunków pomieszaj w taki sposób, aby mniej więcej połowa z nich leżała wagonami do góry, a druga część ładunkami do góry. Zbierz tak pomieszane karty w jedną talię, przetasuj ją i podziel na dwa w miarę równe stosy. Do jednego z nich dodaj 4 fragmenty wiersza i przetasuj. Stos z tymi fragmentami połóż na dole, a na nim połóż drugi stos, tak aby utworzyć jedną talię dobierania. Teraz dobierz z talii 3 wierzchnie karty i wyłóż je wagonami do góry, tworząc magazyn. Na koniec przygotowania rozdaj każdemu graczowi jedną lokomotywę. Wśród nich musi znaleźć się karta z ptaszkiem. Ten, kto ją dostanie, będzie pierwszym graczem. Nim omówię turę gracza, przyjrzyjmy się kartom. Jest 10 rodzajów wagonów, które rozpoznasz po grafice, czyli po tym, jaki wiozą ładunek. Na każdym wagonie są napisane punkty za jego zapełnienie. Niektóre wagony przewożą kilka ładunków, więc liczba punktów jest zależna od liczby dopasowanych obrazków. Na przykład jeden przedmiot w tym wagonie da 1 punkt, ale jeżeli masz oba, to dostaniesz 4 punkty. Do tego na niektórych kartach wagonów znajdziesz chmurki, które będą mieć znaczenie przy końcowej punktacji. Po drugiej stronie są zawsze dwa typy ładunku i jeden z nich będziesz wsuwać pod pasujący wagon. Gracz z lokomotywą z ptaszkiem rozpoczyna rozgrywkę, a następnie każdy po kolei wykonuje swoją turę, aż do aktywowania końca gry. W swojej turze robisz 3 proste kroki, czyli uzupełnienie magazynu, odwrócenie karty w magazynie i wybranie z niego jednej karty. Podczas uzupełniania dołóż do magazynu wierzchnią kartę ze stosu, tak żeby były w nim 4 karty. Nie odwracaj dokładanej karty, tylko połóż ją tą samą stroną, którą leżała na stosie. Jeżeli na wierzchu stosu leży karta z fragmentem wiersza, odczytaj go na głos i odłóż na razie na bok, układając fragmenty zgodnie z rosnącymi wartościami. Po odłożeniu dobierz kolejną kartę, żeby uzupełnić magazyn.
Gdy w magazynie leżą już 4 karty, musisz odwrócić jedną z nich na drugą stronę i odłożyć w to samo miejsce. Może to być zarówno karta wagonu odwrócona na stronę z ładunkiem, jak i ładunek odwrócony na stronę z wagonem. Jedyny warunek jest taki, że nie można odwrócić ostatniego wagonu w magazynie, bo zawsze choć jeden wagon musi być widoczny. W trzecim kroku swojej tury weź dokładnie jedną kartę z magazynu do siebie. Co ważne, nie musi to być karta, która przed chwilą została odwrócona. Pamiętaj, że nigdy nie można brać kart ze stosu. Jeżeli wybierzesz wagon, dołóż go od razu na końcu swojego pociągu. Wagony mogą się powtarzać, choć najlepiej zbierać różne rodzaje. Nie ma ograniczenia w długości pociągu ani w kolejności wagonów. Jeżeli wybierzesz ładunek, musisz mieć miejsce, aby umieścić go od razu w pasującym wagonie w swoim pociągu. Nie można dokładać ładunków do wagonów innych graczy, ani przetrzymywać ich z boku na później. Ładunek wsuwamy pod kartę wagonu z takim samym obrazkiem, na przykład krowę pod wagon z krową. Taki wagon może pomieścić tylko jedną kartę z ładunkiem, więc tutaj nie można dołożyć kolejnej krowy. Wagony, które przewożą więcej rzeczy, mogą mieć więcej wsuniętych kart, ale tylko po jednej z każdego typu. Przykładowo, tutaj mamy stół i szafę, więc można załadować tylko jeden stół i jedną szafę, bo ładunki nie mogą się powtarzać. Gdy na wierzchu stosu pojawi się ostatnia, czwarta karta z fragmentem wiersza, gra kończy się po turze gracza, który do tego doprowadził. Teraz możecie odczytać cały fragment wiersza i przejść do punktowania. Każdy gracz, który rozegrał o jedną turę mniej niż pierwszy gracz, dostaje jeden punkt. Gra skończyła się akurat na graczu z lokomotywą z ptaszkiem, więc mamy jeden punkt za rozegranie mniejszej liczby tur. Następnie porównujemy między sobą liczbę chmurek na kartach wagonów i rozdzielamy punkty według miejsca. Żeby być branym pod uwagę w tym podziale, trzeba mieć co najmniej jedną chmurkę. Ten, kto ma ich najwięcej, dostaje 4 punkty. Gracz na drugim miejscu 3 punkty, na trzecim miejscu 2 punkty i na czwartym miejscu 1 punkt. Jeżeli jest remis, to wszyscy remisujący zdobywają punkty za dane miejsce. Ten gracz ma 6 chmurek, czyli najwięcej, i dostaje 4 punkty. Ja mam 5 chmurek i tyle samo ma inny gracz, więc oboje dostajemy po 3 punkty. W tej sytuacji trzecie miejsce nie jest przyznawane. Jak wspominałam wcześniej, jest 10 rodzajów wagonów. Dostajemy 1 punkt za każdy posiadany rodzaj. Brakuje mi tutaj świnki, fortepianu, armaty i mebli, więc dostaję 6 punktów za 6 rodzajów wagonów. Na koniec punktujemy przewożone ładunki zgodnie z wartościami na wagonach. Puste wagony nie dają punktów. W klatce mam słonia i misia. Liczba punktów jest zależna od liczby zwierząt, więc dostaję 3 punkty za 2 zwierzaki. Gdybym miała jeszcze żyrafę, dostałabym komplet 7 punktów. Podobnie jest w tym wagonie. Mam oba wymagane ładunki, więc dostaję 4 punkty. Wagon z krową nie jest załadowany, więc nie przynosi punktów. To samo dzieje się z wagonem z bananami. Wagon z koniem jest zapełniony, więc dostaję za niego 2 punkty. I na koniec wagon ze skarbem, który również jest załadowany i daje mi 2 punkty. Całą rozgrywkę wygrywa gracz, który zdobył najwięcej punktów.
W przypadku remisu wygrywa ten z remisujących, który siedzi dalej od pierwszego gracza. I tak prezentują się zasady gry Lokomotywa, czyli drugiej gry z serii opartej na wierszach dla dzieci. Życzę przyjemnych rozgrywek.